No, dowiedzieliśmy się smutnej, smutnej rzeczy, że ponad trzysta osób zginęło, wiele osób zostało rannych.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w podcaście Kompas Bezpieczeństwa. Nazywam się Dawid Zieleniewski, a wraz ze mną jest...
Emil Berebecki. Cześć wszystkim. Zaczęliśmy w sumie tak bardzo wesoło, aczkolwiek dzisiejszy nasz temat nie będzie wesoły, gdyż będziemy mówić, no tak jak w pierwszym odcinku, na temat wojny w Ukrainie oraz tego, co się wydarzyło w ostatnich kilku tygodniach w czasie tej wojny. A nie ukrywam, no było tych rzeczy, które w Ukrainie oraz też wokół Ukrainy działo się sporo. Dzisiaj, gdy nagrywamy ten podcast, mija czterdziesty dziewiąty dzień wojny, dzień walk na terenie Ukrainy. No mam nadzieję, że mimo wszystko ta wojna szybko się zakończy, aczkolwiek ostatnie wydarzenia, które były w Ukrainie oraz wokół Ukrainy, no nie napawają mimo wszystko optymizmem.
Dokładnie tak. W ostatnim czasie pojawiło się wiele smutnych informacji, między innymi o masakrze w Buczy. Ponadto pojawiły się też informacje na temat przeformowaniu wojsk rosyjskich z Kijowa w stronę Donbasu.
No dokładnie tak, jak mówisz. Te dwie rzeczy są w jakiś sposób, no na pewno masakra w Buczy, tak, czyli początek kwietnia i odkrycie tutaj przez ukraińskie siły, które wypierały z Buczy, z terenów Buczy, czyli podkijowskiej miejscowości, wojska rosyjskie, które, jak powiedziałeś, właśnie trochę się przeformowały i teraz według oficjalnych źródeł Kremla, jak i też właśnie tutaj doniesień z innych krajów, ewidentnie wojska rosyjskie próbują się przeformować i atakować właśnie tutaj kierunek między innymi właśnie Donbasu. No ale jeżeli mówimy o Buczy, bo, bo, bo w sumie o niej warto wspomnieć, tutaj na początku kwietnia, gdy odkryto tę masakrę, no dowiedzieliśmy się smutnej, smutnej rzeczy, że ponad trzysta osób zginęło, wiele osób zostało rannych, też wiele kobiet zostało zgwałconych w czasie, w czasie tutaj tych bestialskich działań rosyjskich wojsk w Buczy. Trzeba też tutaj dodać jeszcze, jeżeli chodzi o Buczę, no tutaj te obrazki, te filmy, te zdjęcia, które obiegły świat, naprawdę poruszają za serce, ale też i są w pewnym sensie dowodem na no tak masowe ludobójstwo, jakiego dopuszczali i dopuszczają się Rosjanie na terenie całej Ukrainy, co niestety jest, no jest pokazaniem, z kim mamy do czynienia, tak? Z bestialską armią, która de facto grabi, łupi i zabija niewinne osoby. Tak naprawdę mając no, gdzieś wszelkie konwencje i tego typu uchwały, umowy, które międzynarodowe, które w jakiś tam sposób gwarantują jakiś tam spokój, bezpieczeństwo, a przynajmniej powinny cywilom. Niestety no, ta wojna pokazuje wiele rzeczy, które no, tak naprawdę mimo wszystko nie powinny się wydarzać, pomimo wojny, pomimo tego, co, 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 co tutaj widzimy, no niestety tak nie jest. Jeżeli chodzi też właśnie o Buczę, to też tak jak wspomniałem trochę wcześniej, też ma to związek trochę z tutaj przemieszczeniem się wojsk rosyjskich na wschód, tak, a więc właśnie w kierunku Donbasu, bo to też jakoś się zazębia w sumie, tak, ten, ten wyparcie przez wojska ukraińskie, wojsk rosyjskich, też właśnie wiąże się z tym, o czym właśnie wcześniej wspominaliśmy, a więc o tym, że ten front rosyjski zmienia się. Jeżeli tutaj chodzi też o zmianę frontu, co warto też dodać, według ukraińskiej strony oraz też nie tylko ukraińskiej strony, ale też i zachodnich informatorów, jak i też właśnie służb, które wypowiadają się na temat tego przeformatowania, wynika to też z tego faktu, że Rosja chciałaby zakończyć przynajmniej właśnie w jakiś tam sposób tę wojnę, jak oni nazywają, operację specjalną, do dziewiątego maja, więc do Dnia Zwycięstwa, czyli właśnie do dnia, w którym Rosja świętuje zakończenie drugiej wojny światowej i też chcieliby już tutaj na terenie Mariupola chociażby zrobić taką defiladę, pokazową defiladę, pokazując, że w jakiś sposób wyswobodzili to miasto, tak naprawdę praktycznie w całości je zniszczyli. Też tutaj dzisiaj były informacje o tym, że Rosjanie wywożą zarówno ciała z Mariupola, jak i gruz, właśnie po to, żeby móc utorować sobie miejsce na defiladę, aczkolwiek defilada na właśnie gruzach, zgliszczach, nie wiem, czy jest taką rzeczą, którą jest się chwalić, aczkolwiek w Rosji chyba to przejdzie.
Tutaj kolejną kwestią z ostatnich dni, która pojawiła się w mediach i obiegła cały świat, to Aleksandr Łukaszenka oskarżył brytyjskie służby specjalne o zorganizowanie masakry w Buczy.
No niestety Łukaszenka znany jest z różnych kontrowersyjnych wypowiedzi, takich bardzo pro, proputinowskich, no ale nie oszukujmy się, jak można inaczej tutaj spodziewać się, czego innego można się spodziewać po tym polityku, jeżeli tak mogę go nazwać.
Tutaj też w swoim wystąpieniu podczas konferencji prasowej powiedział wprost, że w historii Białorusi i Rosji nigdy nie było tak niebezpiecznych momentów w stosunkach z Zachodem jak teraz.
No nie ukrywam, ja, ja sam osobiście mógłbym kilka wyliczyć, ale no cóż, no to też jest propaganda, musimy mieć na to świadomość, propaganda trwa, że tak powiem, jeżeli tak mogę nazwać, tak oczywiście ona jest i zawsze będzie tak w czasie wojny, a już w czasie wojny z Rosją, czy też no, w której bierze udział Rosja, to już jest szczególnie trzeba być na to wyczulonym, że ta propaganda będzie no jeszcze bardziej tutaj konkretna, w cudzysłowie, jeżeli mogę tak powiedzieć.
Dokładnie tak. Ponadto w swoich przekazach Rosja, jak również Białoruś bardzo często usprawiedliwiają tak zwaną operację specjalną. I tak samo podczas tej konferencji Łukaszenka stwierdził, że operacja się tak naprawdę trochę spóźniła, ale dobrze, że, że, że w ogóle doszło do takiej operacji z tego względu, że Zachód zadałby ten pierwszy cios wcześniej.
No, ja jestem innego zdania, ale wiadomo, propaganda ukraińska i propaganda białoruska, propaganda rosyjska teraz tutaj się ścierają, a ta białoruska i rosyjska jest perfidna, tak? Bo wiadomo, Ukraińcy bronią się i ta ich propaganda jest właśnie w, w celu obrony się przed tym, co Rosja wygaduje. Rosja właśnie też, w sumie też Białoruś jako taki w cudzysłowie adwokat Rosji w pewnych kwestiach. No muszę przyznać, że jest to trochę obrzydliwe, ale też, no też no smutne, tak, że w Europie tego typu rzeczy się dzieją. Jednak, Dawidzie, jeżeli mógłbym coś powiedzieć, to też nie ukrywam, że też rzeczy poza Ukrainą dzieją się w cudzysłowie też, jeżeli mogę tak powiedzieć, ciekawe. Dlaczego mówię w cudzysłowie? Przed niespełna dwoma tygodniami miały miejsce wybory na Węgrzech i to jest też właśnie smutna kwestia dla mnie osobiście, gdyż wygrał kolejny raz, już po raz kolejny Fidesz, który tak naprawdę od dwunastu lat rządzi Węgrami i będzie rządził przez kolejne prawdopodobnie cztery lata, może i dłużej, który tak naprawdę z takich ciekawostek, co mogę powiedzieć, rząd węgierski właśnie tutaj na czele z Viktorem Orbanem oraz całym Fideszem przeznaczyli kilka procent P K B na propagandę z tym wszystkim związaną. A dlaczego też o tym warto wspomnieć? No dlatego, że sam Viktor Orban po wygranych wyborach te półtora tygodnia temu już tak naprawdę bardzo mocno wypowiadał się prorosyjsko. On już oczywiście wcześniej o tym mówił, że jest takim gwarantem bezpieczeństwa, takim pomostem między Rosją i tak dalej. No ale już jakby bezpośrednio po, po wyborach zaczął oskarżać tutaj Ukrainę i tutaj prezydenta Zełenskiego o różne rzeczy, które tak naprawdę no, no nie miały miejsca, tak? No i to jest smutne, bo, bo, bo mimo tego, że opozycja na Węgrzech zjednoczyła się, no nie miała szansy z tym kolosem, jakim jest Fidesz. No co jest smutne, bo wyłania się nam tutaj sytuacja taka, że możemy mieć do czynienia z przyszłą nową Białorusią na terenie Europy, a to jeszcze z takim trochę też koniem trojańskim, bo jakby, jak wiemy, Węgry są w strukturach Unii Europejskiej, co nie ukrywam, no jest takim niebezpiecznym pewnym wytrychem dla Rosji na różnego rodzaju działania i jej lobbying. No nie wiem, jak ty uważasz, co uważasz o tej kwestii.
W ramach takich ciekawostek w jednym z miast na terenie Rumunii na dzikim wysypisku znaleziono worek, w którym były nadpalone i wypełnione karty do głosowania właśnie w węgierskich wyborach.
No, co do tych właśnie kart wyborczych, to też trzeba dodać, że to były karty, które były z oddanymi głosami na opozycję, tak? I to też pokazuje skalę tego, oczywiście to może być wierzchołek góry lodowej, ale to też pokazuje niestety smutną, smutną sprawę właśnie taką, jaką jest no właśnie demokracja węgierska, do czego zmierza. Mam nadzieję, że mimo wszystko w jakiś sposób Węgry się opamiętają, chociaż wątpię w to, gdyż no niestety Viktor Orban ma coraz większą władzę, coraz większe możliwości na, wpływ, na wpływanie właśnie na politykę i to jest niestety smutne, tak, w tym wszystkim. Też z takich rzeczy, które warto wspomnieć i też właśnie dotyczących wyborów, to też chociażby wybory we Francji, które miały miejsce w zeszły weekend, które właśnie odbyły się, odbyła się pierwsza tura wyborów, które wygrał Emmanuel Macron, który pokonał tutaj jedenastu, dziesięciu innych kontrkandydatów, jednak z nim do drugiej tury weszła Marine Le Pen, która też niestety nie jest osobą taką, jaką można by tutaj spodziewać się po, po, po europejskich, zachodnich politykach. A więc jest też bardzo skrajnie prorosyjską polityczką, jest osobą, która w jakiś tam sposób wspiera Kreml w swoich działaniach i to jest też smutne, gdyż mimo wszystko ma duże szanse na wygranie tych wyborów. Niestety od kilkunastu lat widzimy we Francji sytuację taką, w której prezydenci Francji nie mogli tutaj uzyskać reelekcji. I to też jakby coś pokazuje, tak? Pokazuje tą chwiejność narodu, czy też jakby społeczeństwa francuskiego. Mam nadzieję, że mimo wszystko dojdzie do tego, że jednak zostanie przełamany ten impas, tak? Tego, tej niemożliwości powiedzmy pozostania przy władzy obecnego prezydenta, bo o ile ja sam osobiście, co mogę powiedzieć tak w własnym tutaj z własnym jakimś tam sumieniem, przemyśleniem, mam wiele zastrzeżeń do prezydentury obecnego prezydenta Emmanuela Macrona, ale jednak wolę jego jako prezydenta niż Marine Le Pen, która niestety jest ewidentnie skrajnie prorosyjska.
Dokładnie, nawet w dzisiejszej konferencji w Paryżu poruszyła temat aktywności Francji w NATO i tutaj też oświadczyła, że jeśli wygra w drugiej turze wyborów prezydenckich, to będzie opowiadała się po prostu za wycofaniem ze struktur dowódczych NATO.
No to, to prawda i nawet osłabieniem tutaj roli Francji w Unii Europejskiej, co też miałoby chyba w konsekwencji doprowadzić do jakiegoś referendum podobnego do tego, które miało miejsce w dwa tysiące szesnastym roku w Wielkiej Brytanii, czyli właśnie do tego, które doprowadziło do Brexitu. No, co powiem szczerze, mogłoby zmienić układ geopolitycznych si- siły w Europie no bardzo, bardzo mocno, co byłoby naprawdę dużym osłabieniem dla Europy i tutaj szeroko pojętego świata zachodu.
Ale z takich weselszych dla NATO informacji W dniu dzisiejszym pojawiły się też informacje na temat chęci przystąpienia do struktur sojuszu Szwecji i Finlandii, co tutaj znacząco wzmocni flotę, flotę na Bałtyku, flotę morską. No tutaj geostrategicznie sojusz na tym tak naprawdę zyska.
No ja zgadzam się z tobą, na pewno nie będzie to w smak Rosji, ale i w sumie dobrze. Sama Rosja odgrażała się bardzo mocno o tym właśnie wejściu ewidentnym w struktury tutaj chociażby właśnie Szwecji i Finlandii do, do struktur NATO, ale no faktycznie myślę, że sojusz na tym skorzysta i to jest mimo wszystko pozytywna wiadomość. Mam nadzieję, że dojdzie do tego, już mówi się o tym, że w czerwcu może dojść do tego akcesu, aczkolwiek zobaczymy, jak będzie, czas na pewno pokaże.
Wracając do tematów Ukrainy, tutaj w ostatnich dniach pojawiły się również informacje o tym, że Czechy przekazały swoje czołgi T siedemdziesiąt dwa oraz bojowe wozy piechoty produkcji sowieckiej Ukrainie. Pojawiają się też różne do tej pory niepotwierdzone informacje, że Polska również przekazała, aczkolwiek no, jestem ciekawy.
No powiem tak, jeżeli chodzi o mnie, o moje zdanie możliwe, no to jest, no też nie ukrywajmy, że my na tych czołgach postsowieckich jeszcze w jakiś tam sposób funkcjonowaliśmy, funkcjonujemy jeszcze w niektórych miejscach. No jest to możliwe, ale też jeżeli chodzi o tą pomoc czeską, ja uważam, że jest to słuszne w jakiś tam sposób, jeżeli Czechy faktycznie mogą przekazać te czołgi i, i nie, nie, nie w jakiś sposób, nie wiem, nie zagrozi ich bezpieczeństwu, no Ukrainie się to przyda, oni znają te czołgi, są na nich objeżdżeni, więc to w jakiś sposób da im, no chociażby w niewielkim może, ale na pewno w jakimś tam mimo wszystko dla nich znaczącym stopniu te poczucie większego mimo wszystko bezpieczeństwa i posiadania tego, tego typu pojazdów oraz tego typu no właśnie czołgów, tak, które mają służyć do, do walki z wrogiem, okupantem. Moim zdaniem jest to pozytywne.
Również też pojawiały się informacje na temat przekazania S trzysta, czyli baterii rakiet. Natomiast tutaj tych informacji jeszcze do tej pory nikt nie potwierdził. Natomiast Słowacja za to miała otrzymać ochronę niemieckiej i holenderskiej baterii rakiet Patriot.
No tutaj jeżeli chodzi o same przekazanie jakichś materiałów, czy też właśnie jakiś, jakiegoś uzbrojenia, myślę, że dowiemy się trochę tego to jak już po zakończeniu tych działań wojennych, mam nadzieję, że jak najszybciej.
Bo jak wiadomo, no wojna to też pewien chaos informacyjny, pewne informacje też lubią ciszę w tym sensie, że no lepiej ich nie ujawniać na początku przynajmniej. Więc na pewno za jakiś czas się tego dowiemy, ale na pewno jest to jakieś wzmocnienie dla, dla Ukrainy.
Też wracając do tematów czołgów, piątego kwietnia podpisaliśmy umowę ze Stanami Zjednoczonymi na zakup czołgów Abrams. Wydaje mi się, że zakup ten znacząco wzmocni polską armię, natomiast zakup ten też budzi wiele kontrowersji wśród różnego rodzaju ekspertów, z tego względu, że nie mamy jeszcze zaplecza technicznego do, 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 do obsługi, jak również logistycznego. Nie mamy też przygotowanych transportu kolejowego, czy też całej, po prostu całej logistyki.
No ale też jeżeli chodzi o to, no nie oszukujmy się, to ma się zakończyć, jeżeli dobrze pamiętam, za cztery lata w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. No co też, no nie ukrywajmy, no cztery lata to jednak jest szmat czasu, w tym sensie szmat, że no fajnie byłoby, jakbyśmy mogli dostać, nie wiem, w przeciągu kilku miesięcy, może kilkunastu, tak? To już jakby nam dałoby jakąś tam, wiadomo, to też są sprzęt wojskowy, nie, nie, nie kupuje się go tak jak bułki w sklepie, ale fakt faktem, im szybciej, tym lepiej, przynajmniej w takiej sytuacji, jaka jest teraz.
No tutaj też mamy właśnie do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otrzymać pierwsze dwadzieścia osiem czołgów Abrams. No ale tak naprawdę będą one służyły raczej do celów szkoleniowych.
No też od czegoś trzeba zacząć, nie? Wiadomo, że to też nie jest tak, że, że, że może, aczkolwiek i tak uważam, że to jednak dosyć wolno może iść. Aczkolwiek y, każdy ruch jest moim zdaniem, który ma w jakiś tam sposób poprawić nasze bezpieczeństwo, jest moim zdaniem dobry. No ale już tak kończąc powoli ten temat kwestii tutaj związanej z Ukrainą i wokół Ukrainy, warto też dodać, że w dniu dzisiejszym, a więc trzynastego kwietnia, ma miejsce wizyta między innymi prezydenta Polski Andrzeja Dudy w Kijowie. Nie tylko prezydenta Polski, ale też i głów państw Litwy, Łotwy oraz Estonii, więc to też jest jakaś tam znacząca wizyta. Widać to chociażby po relacjach z Kijowa, które, które dobiegają do nas, ponieważ ta wizyta jeszcze trwa, aczkolwiek też wiadomo, niektóre rzeczy są owiane pewną tajemnicą, możliwe, że już prezydenci czy też tutaj głowy państw wracają, aczkolwiek no jest to jakiś tam powiedzmy pozytywny aspekt, tak, bo też w zeszłym tygodniu był chociażby Boris Johnson, a więc premier Wielkiej Brytanii na terenie Ukrainy, i gdzie, gdzie, który spotkał się z prezydentem Zełenskim. No to jest na pewno jakiś tam pozytywny aspekt mimo wszystko, tak, mimo tego ogromu tragedii, jaka się dzieje, bo to też pokazuje jakąś tam zacieśnienie tych relacji. Ja z ciekawostek mogę dodać, że prezydent Niemiec nie dostał pozwolenia na wjazd na terytorium Ukrainy. No to też miał być chyba taki policzek ze strony właśnie tutaj Ukrainy, pokazania właśnie to, że polityka ówczesna i dotychczasowa, tak, tak naprawdę polityka niemiecka nie sprawdziła się, była bardzo prorosyjska. No i to miało pokazać jakby no niezgadzanie się na tą politykę, co też jest moim zdaniem ciekawym zjawiskiem, jeżeli tak mogę powiedzieć, bo prezydent Niemiec był w zeszłym, w, w dniu wczorajszym, dwunastego kwietnia w Polsce i właśnie prawdopodobne było to, że właśnie uda się właśnie z naszym prezydentem i, i właśnie głowami państw Litwy, Łotwy i Estonii właśnie na Ukrainę, a tak się nie, tak, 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 to nie miało miejsca.
To spotkanie może też nieść ciekawy zalążek jednego z, myślę, że dość, dość ciekawych sojuszów, jaki mógłby nastąpić. Państwa bałtyckie z, z, z Ukrainą. No myślę, że jest to nie lada.
No jeszcze wyzwanie chyba, nie? Bo to, to, to też nie ukrywajmy tego, bo mimo wszystko Ukraina jest teraz no, w trudnej sytuacji, jest, jest też mocno zniszczona, mocno nadszarpnięta, ale faktycznie zgadzam się z tobą, że jest to jakiś taki zalążek, taki prognostyk tego zaciśnięcia współpracy. Mam nadzieję jak najszybciej po tej wojnie i jak najszybciej mam nadzieję, że Rosja dostanie za swoje, w tym sensie, że i będzie musiała bardzo, bardzo długo lizać swoje rany.
I tym sposobem kończymy nasz podcast. Tobie, Emilu, dziękuję za ciekawą dyskusję i rozmowę. Natomiast naszych słuchaczy zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama oraz Twittera.
No, do naśledzenia nas. Ja również dziękuję Tobie, Dawidzie, no i mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu również będziecie nas słuchać w kolejnym odcinku podcastu Kompas Bezpieczeństwa.